Dzień dobry Państwu, witam Państwa na naszym ostatnim spotkaniu z fizjoterapią. Jest to 8. odcinek. Chciałabym dzisiaj Państwu zaprezentować, w jaki sposób spionizować pacjenta przy chodziku, w jaki sposób spionizować pacjenta bez użycia chodzika, w jaki sposób przesadzić pacjenta najprościej i najszybciej z łóżka na wózek i z powrotem. Zaczniemy sobie od pionizacji pacjenta przy chodziku. Zawsze należy pamiętać, żeby pacjent miał oparte stopy o podłogę. Prosimy pacjenta, żeby złapał się za rączki chodzika po obu stronach. Ja zawsze z doświadczenia wiem, że nawet jak założymy pacjentowi buty bądź będzie na bosaka, zawsze jest możliwość, że ta noga się mu poślizgnie, tak? I może dojść do katastrofy. Dlatego ja zawsze swoją nogą mimo wszystko jedną nogę pacjenta blokuję. Najprościej, jeżeli mamy trudności ze wstaniem u pacjenta, najprościej pomagamy mu w ten sposób, że jedną rękę trzymamy w okolicy pod pachą, a drugą rękę układamy z tyłu w okolicy kości krzyżowej. Najprościej jest złapać po prostu za spodnie, tak? I prosimy pacjenta, żeby mocno wychylił się do przodu i tak samo mocno do przodu i siadamy. I jeszcze raz, mocno pochyli się do przodu. My w tym czasie pociągamy lekko za okolicę tutaj krzyżową, za spodnie. I siadamy. I ostatni raz prezentacja, do przodu wychylamy się i usiąść. Jeżeli mamy pacjenta, który nie wymaga chodzika, a na przykład jest po udarze i załóżmy stroną zajętą, czyli stroną niedowładną będzie strona lewa. Tak samo jak z chodzikiem, ja zawsze blokuję nogę i kolano osoby, zakładając, że jest z niedowładem. Prawa noga jest całkowicie sprawna, prawa ręka jest całkowicie sprawna. Jeżeli lewa ręka jest niesprawna, prosimy, żeby pacjent sobie ją przytrzymał, żeby nie wisiała. Ja blokuję kolano i teraz łapię tu w okolicy z tyłu pod pachą. Pacjent ma prawą stronę sprawną. Pochyla się mocno do przodu i wstaje. I tak samo siadamy. Moje kolano zapobiega takiemu nagłemu zgięciu się kolana osoby po udarze, tak? Jeszcze raz. Do przodu pochyl się I usiądź. Dobra. Teraz poproszę wózek. Drodzy Państwo, każdy wózek w dzisiejszych czasach ma coś takiego jak podnóżki, które się ściąga i sobie je odłożymy na bok. I każdy wózek powinien mieć przynajmniej opcję otwarcia podłokietnika. Jeżeli chodzi o przesadzenie pacjenta na wózek z pozycji siedzącej na łóżku, wózek musi być zablokowany całkowicie. Pacjenta, jeżeli jest w stanie nam pomóc, prosimy, żeby tą prawą ręką złapał się za podłokietnik przeciwległy. Ustawiamy sobie lekko nogi. Ja zawsze, drodzy Państwo, <laughs> jestem swoją stopą pomiędzy stopami pacjenta po to, żeby za chwilę pokażę, co zrobić. Wykorzystać taki ruch pchnięcia kolanem w tą stronę, w którą chcemy pacjenta przesadzić. Tak? Wracamy jeszcze raz. Poproszę, żeby się tutaj pacjentka złapała. Ja jestem między stopami i oparta jestem swoim kolanem o kolano prawe pacjentki, chcąc przesadzić ją w prawą stronę na wózek. I znowu. Tak? I wracamy. Pokażę jeszcze raz. Nie łapiemy za ręce, łapiemy za łopatki pod pachami, tak? Wracamy. Albo nie. Teraz siadamy sobie tu i wrócimy z powrotem na łóżko. W tym przypadku robimy dokładnie zupełnie coś innego, czyli pacjent jakby próbuje sięgnąć w tą stronę, w którą będzie chciał się przesiąść, tak? A my robimy to samo, tylko na stronę prawą. Jestem między stopami pacjenta, opieram się kolanem o jego prawe kolano. Wracamy na wózek. Pacjent inicjuje ruch. I dziękuję bardzo Państwu za spotkanie.